You're such a heavy devil. Full of sin.
Witam ponownie w nowym filmie, który Wam obiecałem, czyli zrobienie tabeli przestawnej w języku programowania Visual Basic, czyli V B A potocznie, jak to się to nazywa. I pokażę Wam, jak można fajnie zrobić tabelę do takich zastosowań, które są na przykład dane mamy przeważnie takie same, albo no niewiele się zmieniające, po prostu są dopisywane kolejne, kolejne rekordy do naszej, załóżmy, bazy, żeby robiła nam się automatycznie po kliknięciu jednego guziczka, zamiast tutaj niepotrzebnie wchodzić w to wstawianie, tabela przestawna i tak dalej, bo za każdym razem wybieramy to samo, to samo cały czas nas interesuje. Jeżeli interesuje nas to samo, to po co robić to w kółko? Lepiej to zautomatyzować i wychodzę z takiego założenia. Dzisiaj macie szansę nauczyć się, jak to zrobić dosyć łatwo i szybko i mało tego, zrozumieć to, co będziecie robić, bo często niestety przypisuje się różne kody z internetu, próbuje się, nie wiadomo za bardzo, o co w tym wszystkim chodzi. Mam nadzieję, że Wy to zrozumiecie po tym filmie, który Wam tutaj przedstawię. Więc tak, aby móc w ogóle programować w Excelu, musimy sobie tą funkcję uruchomić. Czyli wchodzimy sobie tutaj w plik, a następnie w opcję i tą opcję sobie uruchamiamy. Czyli tu będzie dostosowywanie wstążki, a następnie tutaj funkcja developer, czyli tak. Robimy sobie ptaszka, klikamy OK i na naszej wstędze mamy dewelopera, jak widzicie. Klikamy sobie w dewelopera i mamy wszystkie te niezbędne rzeczy, które tutaj dla dewelopera są potrzebne, czyli między innymi Visual Basic. Klikamy sobie tego Visual Basica i otwiera nam się oto takie, takie coś, czyli Microsoft Visual Basic for Applications, czyli V B A. Tutaj będziemy tworzyć właśnie naszą y, tabelę przestawną w kodzie program, programowania. Więc tak, abyśmy mogli w ogóle ten nasz, oczywiście nie korzystając z żadnych skrótów, ani nic, tylko poprzez guziczek uruchomić nasze makro. Właściwie ja zawsze zaczynam od wstawienia guziczka. Zresztą prawdopodobnie jest to no, niezbędna konieczność, chociaż no, można to na pewno inaczej zrobić. I tak, nazwę sobie tutaj, jak będzie się nazywać to nasza nowa, nasz nowy guzik. Będzie się nazywać odśwież. Będzie się nazywał odśwież. I sobie, o, sobie klikam. Tutaj wpisuję sobie na to odśwież i nowy. I tworzy nam się nowe. Tutaj widzicie, okienko się otwiera, stworzył nam się moduł, w którym będziemy tworzyć naszą E, tabelę przestawną. Aby móc właściwie zacząć tworzyć naszą tabelę, musimy zadeklarować zmienne. Dlatego no, liczę, że większość z Was, która podchodzi do nauki właśnie tego V B A, czy jakichś tam konkretnych nawet rzeczy, no przecież nie trzeba umieć wszystkiego, to nie studia, pewne rzeczy są nam po prostu potrzebne już, nie musimy wiedzieć wszystkiego, ale no liczę, że coś tam wiecie na ten temat, wiecie, jak to się mniej więcej dzieje i po co i dlaczego, ale trzeba zacząć od zadeklarowania zmiennych, czyli po prostu podać Excelowi, z czego będziemy korzystać, co będzie naszym, hmm, co będzie, co no będziemy nazywać przez coś i, i tak dalej. Excel musi wiedzieć, dlaczego to i tak dalej, jeszcze z jakich danych będzie korzystał. Więc tak, W S D nazwijmy sobie Worksheet Data, czyli tak, to będzie tak w skrócie worksheet, tak? I to będzie nasz worksheet, czyli będzie już ten skrót W S D nasz Excel interpretował jako po prostu arkusz, czyli worksheet. Następnie stworzymy sobie dwa takie worksheety, czyli W S D dwa będzie też worksheetem, czyli będzie tabela przestawna będzie jakby w jednym, w jednej tabeli, znaczy w jednym arkuszu, a wynik naszej tabeli przestawnej, ten już przetworzony, będzie w arkuszu czwartym. W tym wypadku po prostu w innym arkuszu, o widzicie tutaj, mamy sobie kilka tych arkuszy, jeden będzie, o tutaj jest ta oryginalna tabela, a tu będzie ta nasza stworzona. I tak, tu jedziemy dalej. Stworzyła nam się o, tabela, mamy to na razie worksheety określone. Teraz stworzymy tak zwany cache, czyli tu będzie się pamięć podręczna, która będzie się nasz, nasza tabela tworzyć, ale która jeszcze, bo będzie trzeba określić, gdzie ma się ona stworzyć dokładnie. I tak, P T to będzie się nazywać nasza właśnie tabela przestawna. Musimy określić także zakres, jaki dany będzie nasz, nasza tabela będzie pobierać dane, do, żeby mogła powstać. I musimy określić ostatni, ostatni wiersz w naszym arkuszu, czyli tam z tymi danymi, czyli Excel sobie za każdym razem obliczy, którego, do którego wiersza ma zbierać dane i ostatnią kolumnę, do której ma zbierać dane. Czyli the final call, final row. Przydaje się znajomość języka angielskiego, chociaż w jakimkolwiek stopniu, żeby wiadomo było, o co chodzi, o czym mówię. Czyli tak, worksheets. Pierwszy worksheet będzie się odnosił do arkusza czwartego, czyli tam, gdzie będzie nasz wynik. Czyli określamy, że W S D równa się arkusz, arkusz czwarty, tak? I dwójka będzie się odnosić do do naszego worksheetsa z tymi głównymi danymi, czyli zamówienia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Czyli mamy zadeklarowane zmienne. Następnie warto y, pisać ten kod, może nie każdemu się chce, który będzie kasował wszystkie niepotrzebne bazy, czy stworzone tabele przestawne już w tym arkuszu czwartym. No bo zakładam, że będziemy, będziemy sobie dopisywać te dane, a tylko klikać sobie odśwież, żeby ona się nam elegancko odświeżyła na szybko, ta tabela. I tak, dobrą techniką, czy tam praktyką programistyczną, tak mi się przynajmniej wydaje, jest pisanie sobie komentarzy. Wiemy, o co chodzi później w przyszłości, dlaczego, co to jest w ogóle, że nie wiem, spisujemy na ten kod skądś tam, to dobrze wiedzieć, co jest, co i gdzie. Od góry zawsze jest określanie zmiennych, to jest niezmienne, <laughs> można powiedzieć, więc nie trzeba tam pisać, ale już każda kolejna czynność, jak będzie wykonywać nasz, nasz kod, lepiej sobie opisać, wtedy możemy ewentualnie modyfikować, wiemy, gdzie zacząć i tak dalej. Czyli tak, to będzie kasowanie poprzedniej tabeli przestawnej i mamy dla każdej, czyli for each P T, czyli tabeli przestawnej, w naszym W S D, czyli w naszym arkuszu czwartym, tam gdzie są tabele przestawne, P T, czyli tabela przestawna i określa range tej tabeli, range dwa, to i czyści. Clear, po prostu myślę, że to dosyć yy, zrozumiałe. Następnie jest to pętla, więc trzeba ją, że tak powiem, zapętlić, aż, aż znajdzie wszystkie te tabele przestawne. Będzie wyszukiwał po prostu w tym arkuszu i każdą jedną będzie określał jej długość, czyli zakres jaki jest, a następnie ją kasował. Jeżeli dojdzie do końca, po prostu się zatrzyma i przejdzie dalej. Kolejną rzeczą, którą będzie robić nasz, nasz kod, to musi stworzyć cache, gdzie będzie zawarta te wszystkie dane. Czyli obliczy sobie, jaki jest zakres tej naszej, tych naszych danych wyjściowych, żeby stworzyć tabelę przestawną. Czyli określanie, określanie zakresu danych w tabeli wyjściowej, czyli tej naszej stworzonej, tej, tej, tej tutaj, nie? O, tej właśnie tabeli, czyli on, on musi ją dokładnie obliczyć, gdzie się zaczyna, gdzie się kończy. I tak, tworzymy sobie. Czyli musimy określić, czyli ten final row, który żeśmy wcześniej określili, czyli ostatni wiersz, musimy tutaj odpowiednio wyliczyć. Czyli W S D dwa, bo to jest ten nasz drugi arkusz, to gdzie są te dane wyjściowe. Musi sprawdzić, w której komórce, na której komórce kończy się, ile jest tych wierszy na którym, w tym naszym arkuszu. I tak, będzie je sobie tutaj ładnie zliczał.
Czyli tak, tak, tak naprawdę po prostu zjedzie do samego końca, a następnie pojedzie w górę i wszystko to poda nam ostateczną liczbę wierszy. Final row będzie się równać praktycznie wszystkim wierszom, jakie są dostępne w tym arkuszu, to około sześćdziesięciu pięciu tysięcy, a następnie osta-, ostatnią kolumnę, znaczy ostatnia kolumna z danymi. To będzie już prawdziwa kolumna z danymi. I mamy tak. Ziemniaczek oznacza, że przechodzimy do następnej linijki. I nie ma tutaj, mam nadzieję, nic niezrozumiałego. Tu left, czyli po prostu dojeżdża do końca i wszystko sobie ładnie liczy. Tu będzie wyjdzie około tam siedmiu kolumn, który będzie sobie zliczał te dane. Jeżeli nawet będzie kiedyś dołożymy sobie następną, to on też to policzy, także też nie ma konieczności zmiany danych. On wszystko będzie za każdym razem sobie obliczał w razie, w zależności od potrzeb. I tak, mamy już tutaj określone te nasze wiersze i kolumny. Następnie z tego musi powstać zakres. Zakres danych. Ostatni, jaki będzie tutaj Excel nam wykorzystywał, aby stworzyć tą tabelę przestawną. Czyli tak, jednymi słowy stworzy on komórkę jeden, zaznaczy on komórkę jeden, jeden, a następnie powiększy ją do tych właśnie wielkości, czyli od, jak gdyby tak jakbyście sobie robili o tutaj. Takie oto coś. Czyli zaznaczy sobie tą komórkę, a następnie będzie ją sobie powiększał w ten sposób. Aż dojdzie do samego końca i zaznaczy wszystkie niezbędne dane. Czyli powiększy ją. Mam nadzieję, że wiecie, jak działa funkcja cells. Pierwsze są zawsze podają, podawane są wiersze, w drugiej kolumny, liczbowo. W range'u podawane są literowo, ale tutaj nie będziemy na razie tutaj mieszać. No i to, co żeśmy już tutaj wcześniej określili, czyli final row po przecinku final column. To, co mamy tu już obliczone. Teraz określamy ten cache. Spróbujcie zrozumieć, o co chodzi. Czyli Active Workbook, Pivot Caches, Add, Source Type. A jeżeli nawet nie rozumiecie, to w sumie to też nie jest problem. To wszystko mniej więcej się dzieje tak samo. Ale stwarza się pewna baza danych, w której danymi wyjściowymi są właśnie te, ten, ten zakres, który żeśmy już określili w tym naszym workbooku, czyli ten p-range. To jest nasze, to są nasze dane wyjściowe, które będą przechowywane w cache'u do stworzenia, czyli pamięci podręcznej naszej tabeli przestawnej. I teraz tworzenie tabeli przestawnej.
I mamy tworzenie tabeli przestawnej. Określamy tabelę przestawną, że jest to nasz P T cash i chcemy create pivot table. Tutaj wszystko nam się podpowiada, większość rzeczy się podpowiada. No, cała składnia, widzicie tutaj w tym żółtym, żółtym podpowiedź, jak należy pisać dalej. Znaczy można, nie, nie trzeba koniecznie zapomnieć, co jest grane, jak to wszystko jest poukładane. To wszystko jest po prostu za każdym razem przypomina. I tak, chcemy, żeby nasza tablica powstała w, w arkuszu tym naszym czwartym, czyli W S D. Czyli W S D mu zaznaczamy, kropka. Będą tutaj dalej dopisane rzeczy. O, czekaj, teraz. I będzie to się, będzie tworzyło się w komórce, czyli zacznie od komórki na przykład czwartej, pierwszej kolumnie. Następnie musimy określić, jaka będzie nazwa tej tabeli, czyli na przykład dane. Dane, zamykamy nawias i mamy wszystko. Czyli co tu się stworzyło, o, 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 podaliśmy, gdzie cache ma zostać zapisany w naszym arkuszu. Czyli to, co już tam się przetworzyło powyżej, czyli już Excel ma w pamięci naszą tabelę przestawną, teraz wrzuci ją po prostu w wyznaczone na, przez nas miejsce. W trakcie budowania bazy, czyli tej naszej tabeli przestawnej, należy wyłączyć wyświetlanie danych. To, to zaoszczędzi pamięć, procesor i tak dalej. Przy większej ilości danych to ma duże znaczenie. I tak, wyłączanie, czyli tutaj aktualizacja danych w tabeli. To, to, to nie jest konieczne. Można to pominąć, ale lepiej tak zrobić. Później to ustawimy, żeby się nam odświeżało. Manual up, update na true, czyli, czyli włączamy manual update, czyli po kliknięciu odśwież dopiero te dane nam się wyświetlą. Teraz określamy, jakie mamy mieć wiersze i kolumny, jakie dane, nagłówki mają nam się pojawić w wierszach i w kolumnach. Czyli określanie nagłówków, czyli to, jakie dane mają się, że tak powiem, nam wyświetlać, nagłówków w kolumnach i wierszach. Zjedźmy trochę w dół, żeby to było lepiej widać. I tak, czyli do tej naszej P T, czyli naszej tabeli przestawnej, dodajemy pola. Add fields, widzicie, to wszystko nam się ładnie podpowiada. I następnie row fields. Tu też mam cały czas podpowiedź, czyli jedziemy sobie tak, jak nam podaje. I z tabeli I w tym wypadku naszymi wierszami były towary, czyli towar. I zamykamy. Następnie sobie tutaj po przecinku znów przeniesiemy do następnej linijki. Column fields dodamy. I do column fields, czyli w kolumnach mieliśmy pracowników, czyli jest pracownik. I już, ciach, ciach, zrobione. I mamy określone, co będzie w kolumnach i co będzie w wierszach, czyli jak będą zestawione dane. Następnie ustalamy, jakie, że tak powiem, wartości mają być brane do tej tabeli, czyli określanie wartości wyświetlanych tabeli, czyli with P T, pivot cache, o jest, znowu błąd, pivot cache, o, sorry, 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 się pomyliłem, o jest, co ja robię, pivot fields, pierwsze wyskoczyło i od razu chciałem wstawiać to. Czyli naszymi wartościami będzie wartość, akurat w tym wypadku. I wartość musimy określić, tak, orientation będzie się równała pole tekstowe, leży pole wartościowe, czyli data field, a następnie jej funkcję, czyli że będzie sumować, tak? I pozycję. Może być więcej tych pól sumowania albo zliczania i tak dalej. Pozycja będzie pierwsza, bo nie będzie nic więcej. A następnie zamykamy tutaj ten end with, czyli, czyli tutaj mu prosimy, żeby korzystał z tych, z naszej tabeli przestawnej i z tych pól. A następnie je określamy. Następnie musimy określić, jaki będzie ten nasz e, ostatnio używany filtr, czyli data zamówienia, czyli następny with pivot fields data zamówienia i to będzie orientation, będziemy Excel page field, czyli to będzie, będzie Excel traktował jako ten nasz filtr i pozycja pierwsza. Chociaż myślę, że nie tak konieczne deklarowanie tego, a na wszelki wypadek sobie wpiszemy. Dobra. Mamy to zrobione. I teraz poprosimy Excela, aby nam ładnie to wszystko pozliczał. Czyli obliczanie, obliczanie tabeli. Obliczanie tabeli i to, co wcześniej żeśmy wyłączyli, tym razem włączymy. Czyli zaznaczymy jako false, czyli nie będzie jednak tam. Nie będziemy musieli samodzielnie klikać odśwież, a samo się to dla nas zrobi.
Dobra, i jesteśmy tutaj, nam się ładnie tutaj odświeża. Następnie moglibyśmy tą tabelę jakoś sformatować albo coś, nie będziemy jednak tego robić. Na razie tutaj skupmy się na tym, aby to po prostu działało. No i mam nadzieję przynajmniej dużą, że nie popełniliśmy tutaj żadnego błędu i po kliknięciu guzika przycisk, przy przycisku odśwież, to wszystko nam po prostu pójdzie. Niestety y, y, trzeba, y, aby te nasze wszystkie eleganckie bariery działały, korzystać z pliku Excela w postaci skoroszytu z obsługą makr. I w tej chwili to sobie uczynimy. Czyli klikamy sobie wtedy nie i zapisujemy ten skoroszyt jako Excel z obsługą makr. Ciach, zapisujemy, zastępuję, bo już go miałem wcześniej. I w tej chwili już powinno nam to wszystko ładnie działać. Dobra, teraz no, modlimy się, żeby to nam działało. Zmieńmy sobie nazwę, żebyśmy tutaj zawsze pamiętali, co to w ogóle jest. Przycisk dwa to nam niewiele powie w przyszłości. I stwórzmy sobie tutaj odśwież. Taki prosty guziczek. No i, no i zobaczmy, czyśmy się nie pomylili w kodzie. Odśwież. No niestety, żeśmy się tutaj coś walnęli. No i oczywiście source date, jak widzicie, source data. Zobaczmy, czy nie ma gdzieś jeszcze innych błędów. Tak, żeby móc kontynuować, yy, czy spróbować jeszcze raz odpalić nasze makro, musimy je tutaj zresetować. Czyli zatrzymajmy jeszcze raz, odśwież i patrzmy, jest, udało się, jest nasza tablica przestawna, będzie się ona aktualizować za każdym razem, kiedy sobie klikniemy ten guziczek, czyli możemy dopisywać sobie te dane, gdzie chcemy, jak chcemy. Ona będzie nam się tutaj za każdym razem odświeżać i uaktualniać po kliknięciu przycisku odśwież. Dodatkowo możemy sobie dopisać na samym końcu tego kodu jeszcze jeden, drob, jeszcze jeden drobiazg. O Jezus. O jest, dobra. Zbliżenie. Niestety skróty klawiszowe są takie same w wielu programach i tutaj chcę zrobić zooma, a tutaj wyskakuje inny problem. Czyli tak, aby móc to właśnie, żeby nam, żebyśmy nie musieli przechodzić za każdym do arkusza czwartego, żeby zobaczyć, jakie są wyniki, możemy sobie robić, żeby automatycznie na samym końcu tego kodu przechodzi nam do arkusza czwartego. Czyli w tym wypadku zrobimy sobie taką prostą rzecz, czyli worksheets, określimy sobie ten worksheet, arkusz czwarty, albo możemy, w sumie mamy go zdeklarowanego, możemy pisać W S D activate, czyli w tym wypadku mamy zdeklarowany arkusz czwarty jako W S D i klikamy i, i sobie automatycznie Excel przejdzie do tego arkusza czwartego, jak wykona całą funkcję, czyli cały ten kod. Dobra, i już, jak i już przechodzi nam elegancko do czwartego arkusza. No tak jak widzicie, jest to duże ułatwienie, po co to za każdym razem od nowa liczyć, ustawiać i tak dalej, kiedy może się to robić dla nas samo.
Na pewno nie macie ten sam problem, ja miałem go też często, wkurzyło mnie to w końcu i sobie zrobiłem takie coś i nie muszę teraz za każdym razem od nowa tej tabeli przestawnej generować. Możemy tutaj wstawiać różne inne dane. Jeśli mamy już zrobione takie coś, możemy wstawić sobie coś zupełnie innego, tyle że no wiadomo, będą inne pola, albo na przykład sobie po prostu aktualizować tą tabelę w tym, bo może na przykład wielu pracowników pracować na tych samych danych, albo i one są gdzieś z innego, powiedzmy, makra ściągane, gdzieś tam przeklejane, przerabiane i tak dalej, no to możemy sobie tutaj wkleić, następnie kliknąć odśwież, jeżeli są to te, te sam układ danych i zrobi nam się to, co y, mamy tutaj. Załóżmy, jaki, jaki, jaki jest plus tego rozwiązania, no załóżmy, że nawet dodamy sobie na sam koniec tej tabeli jakąś jedną nową rzecz. Na przykład dodamy tutaj pracownika LOL. <laughs> Lubię dawać pracownika LOL. No i cóż, w tabeli przestawnej, którą byśmy mieli do tej pory, czyli bez tego LOLa, czyli tak, tak by ona wyglądała. Nasz LOL nie będzie uwzględniony i jest niestety trochę to kicha. Czyli mamy o taką tabelę przestawną domyślnie, no i LOLa tutaj naszego nie ma w pracownikach. Nawet choćbyśmy tutaj odświeżali, cudowali, nic nie ma. Za każdym razem musiałbym zmieniać źródło danych. A zmienię źródło danych się pokaże. Czyli tak, no zaznaczam, LOL, źródło danych i ciach. I znów muszę tutaj wrócić, sobie przejechać, no dobra, jest. No i LOL się pokazał, super. Ale po co? Po co za każdym razem sobie tak robić? Nie mam nigdy pewności, czy przypadkiem dodałem te dane, czy nie dodałem. Jeden guzik odśwież i już LOL też jest na naszej liście. Nawet jest ładnie tutaj zestawiony alfabetycznie. Także to by było na tyle. W następnym odcinku pokażę Wam, jak korzystać z wbudowanych funkcji analizy danych, takie jak tam korelacja, kowariancja, inne takie bajery, które się też mogą przydać właśnie do analizy danych, bardziej pod kątem statystycznym, ale bardzo przydatne także w pracach, jeżeli się zajmujecie różnymi tam drobiazgami odnośnie liczenia popytu albo jakichś takich tam tego typu rzeczach, to jak najbardziej się może to Wam przydać. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że się Wam filmik podobał. Jeżeli tak, to kciuki w górę, klikajcie subskrybuj. To zawsze dla mnie jest pewna zachęta do tworzenia każdych kolejnych filmów. No to dzięki wielkie, trzymajcie się, pa.